Maślana stawia 100 zł, że Polska przegra z Niemcami 0-6. Gdy staje się to prawdą, wygrywa 800 zł.
Bo wygrałem! Wygrałem, wypypcie! Obstawiłem 6-0 dla Dawali 8-1, postawiłem stówkę, więc...
Następnego dnia w szkole na lekcji WF-u zapomina stroju i jest wyproszony za drzwi. Wtedy nauczycielka nadweręża swoje mięśnie.
Na WF-ie trenować będziemy bardziej wyrafinowane dyscypliny sportu. Czyli jakie? Taekwondo? Gimnastykę artystyczną, gamonie!
Zajebiocha.
Anusiak! O Jezu! Oj, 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 moje kurzonki!
Wtedy Maślana idzie odebrać nagrodę i stawia, że Polacy przegrają 0-8 z Austrią. Higienistka zastępuje nauczycielkę na lekcji WF-u, gdzie okazuje się, że Czesio potrafi kopnąć trafnie piłkę do bramki przeciwnika, celując w muchę.
Co mam robić?
Kopnij, Czesiulku, kopnij piłkę.
Ale gdzie?
W tamtą bramkę.
Mucha! Mucha!
Maślana idzie po nagrodę do bukmachera. Pod namową pracownika zakładów obstawia 1 000 000 złotych, że Czesio strzeli 100 goli. Na następny dzień szykuje 100 much.
97, 98, 99, 100.
Na meczu sędzia daje czerwoną kartkę naszym bohaterom przed pierwszym gwizdkiem. Czesio dostaje kartkę jako pierwszy za śpiewanie wulgarnej przyśpiewki.
Iskra Opole!
Ja iskrę w dupę Iskra Opole!
Później nerwów na wodzy nie utrzymują inni. Rozbija się bójka. Maślana żałuje, że przegrał 6000.
Ale ja jestem durny, a mogłem sobie zostawić te 6 patyków.
Czesio daje Maślanie 6 patyków i mówi, że na jutro przyniesie trochę szmalcu.